Witam Państwa. Nazywam się Bodach Tomasz i będę dzisiaj Waszym przewodnikiem po świecie sztuki. Chciałbym Wam przedstawić jedną z rodzajów sztuk, jaką jest surrealizm. Jest to stosunkowo nowa sztuka, bo ponieważ powstała dopiero w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym we Francji. Jednym z głównych założycieli, prekursorów tej sztuki jest Salvador Dali, ale nie tylko on. Trzeba tutaj zaznaczyć, że również i w Polsce mamy wspaniałych surrealistów, jak choćby Naliwajkę czy Wojciecha Siudmaka. Tutaj są jego obrazy, wspaniałe obrazy surrealistyczne. Jest to tak sławny malarz, że wręcz y, można powiedzieć, iż jego obrazy są znane na całym świecie. Nawet królowa angielska w swoim pałacu posiada jego pracę. Jego prace, chociaż kiedyś można było kupić za bardzo małe pieniądze, kiedy zaczynał, dzisiaj sięgają nawet do stu tysięcy euro. Nawet za małe obrazy trzeba dać kilkadziesiąt tysięcy złotych. Jednym z kolejnych przykładów y, polskich surrealistów y, średniego pokolenia jest rybnicki malarz pan Tomasz Kozik. Jego obrazy są z pogranicza jawy i snu. Coś tak realistycznego, a jednocześnie nadrealistycznego, czyli surrealistycznego, że wręcz uderzają swoją prostotą, a jednocześnie językiem wymownym w kolorystyce, jak i w całych obrazach. Tutaj chciałbym przedstawić w tym miejscu część jego prac, które są pokazane, czy Dzień Słońca, czy Planeta Smoków, albo inne obrazy, które są związane bezpośrednio z jego wyobraźnią, oczy patrzące w przestrzeni. Dzisiaj te obrazy można kupić w galerii za sumę poniżej dwóch tysięcy złotych. Lecz ponieważ najlepszą inwestycją na świecie w chwili obecnej są właśnie dzieła sztuki, jego obrazy bez wątpienia z roku na rok będą zyskiwały i być może już za kilka lat kupno ich będzie niemożliwe dla przeciętnie zarabiającej osoby, gdyż będą sięgały dziesiątków tysięcy złotych i więcej.
Zacząłem się zajmować rysunkiem artystycznym. Próbowałem zacząć rysować właśnie w wieku dziesięciu lat, to jest trzydzieści siedem lat temu.
No i tak pierwsze próby to było rysowanie animków i potem coraz bardziej skomplikowane rysunki, ale to trwało wiele lat.
Rozumiem. A co pana skłoniło do tego, żeby zająć się malarstwem surrealistycznym? Musi pan przyznać, że jest to ambitne wyzwanie od tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku, kiedy pierwsi surrealiści rozpoczęli swoje prace. Pan, o ile dobrze pamiętam, zajmuje się tym tematem od dwóch lat, prawda?
Tak, bo cały czas właściwie od początku rysowałem ołówkiem, albo węglem, albo pastelą suchą, a kilku znajomych powiedziało mi, żebym właśnie zmienił trochę styl i poszedł w kolory. No i powoli zacząłem to zmieniać. Najpierw y, spróbowałem pastelą olejną, no i powolutku przez akryle i akwarele przeszedłem do farb olejnych.
Taki rodzaj malarstwa jest coraz bardziej popularny ze względu na to, że wciąż opiera się na najnowszych trendach, które są zarówno w Stanach Zjednoczonych, w Polsce, jak i na całym świecie uznawane. Najlepszym dowodem jest to, że jego obrazami zainteresował się jeden z domów londyńskich i będziemy mogli niedługo śledzić, jakie ceny zostaną na te obrazy ustalone.
No, nigdy żem się nie spodziewał tego, że aż tam właśnie będą zainteresowani tą twórczością moją. Tym bardziej, że to dopiero trwa dwa lata.
Tak, to prawda, to trwa dwa lata, ale już namalował pan ponad pięćdziesiąt prac, czyli jest pan, jeśli tak mogę powiedzieć, bardzo płodnym artystą, co bardzo nas cieszy, bo wiele pańskich prac jest naprawdę bardzo ciekawych i z tego, co na Facebooku udało nam się zobaczyć, na pięć możliwych ocen zyskał pan najwyższą ocenę pięć.
No to mnie bardzo cieszy i są też komentarze dość pochlebne. Pomysły biorę stąd, że czytając książki o różnej tematyce, tak jak każdy czytelnik, mam swoją wyobraźnię i, i potem jak rozmyślam nad tematem następnego obrazu, to właśnie czasem coś tam odnajdę w swojej wyobraźni i potem szukam jakichś materiałów, które pomogłyby mi Sporządzić szkic do nowego obrazu. Oczy w tej przestrzeni, w tych chmurach, dlatego że są zwierciadłem duszy. Przez oczy można pokazać radość, smutek, bo coś takiego kiedyś oglądałem w pewnym czasopiśmie, że usta były zakryte, a można było po wyrazie oczu odczytać właśnie, czy ktoś jest smutny, czy roztargniony, czy zrozpaczony, czy wesoły. No i stąd właśnie te oczy.
W chwili obecnej można je bezpłatnie oglądać w Galerii Malarstwa w Rybniku na ulicy Powstańców Śląskich piętnaście, do której to galerii zapraszamy zarówno osoby postronne, znawców, jak i krytyków sztuki. Dziękuję. Witam Państwa. Dzisiaj pragnę przedstawić obraz jednego z najbardziej wybitnych realistów młodej Polski, Leona Wyczółkowskiego. Ten artysta urodzony w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku studiował u Gersona, również znanego malarza polskiego, a także studiował w pracowni Jana Matejki. Obraz, który dzisiaj przedstawiamy, jest to pastela namalowana przez Leona Wyczółkowskiego, do której jest wystawiona opinia magister sztuki. Jest ona o tyle charakterystyczna, że jest y, przedstawiona jako wzór do namalowania obrazu olejnego. Cena jej jest pięć tysięcy złotych. Jak na obrazy Leona Wyczółkowskiego cena jest bardzo umiarkowana. Jest to wynikiem tego, że jest to jedynie pastela. Gdyby to był obraz olejny, to obrazy Leona Wyczółkowskiego zaczynają się od kilkudziesięciu tysięcy do nawet pół miliona. Flagowymi obrazami Wyczółkowskiego jest na przykład obraz Orka na Ukrainie. To jest flagowy obraz, który jest warty nawet milion złotych i w zasadzie jest w prywatnych zbiorach nie do dostania. Ten dzisiejszy szkic jest i tak wyjątkiem z tego właśnie względu, że obrazy Leona Wyczółkowskiego pokazują się na rynku dosyć rzadko. Nie ma ich za dużo, gdyż większość swoich dzieł sztuki przekazał do muzeów. A to, co jest w prywatnych zbiorach, ludzie nader rzadko wystawiają do sprzedaży. Także zachęcam Państwa do licytacji na cel charytatywny tego obrazu, ponieważ dzięki temu będziecie mogli pomóc ludziom chorym, którzy naprawdę Waszej pomocy potrzebują, a sami zyskacie wspaniałe dzieło sztuki, które przez całe pokolenia będzie cieszyło Was i Waszych domowników. Dziękuję.